Witam wszystkich serdecznie na lucerniku, łapiąc ostatnie promienie słońca dzisiejszego. Chciałem jeszcze pokazać, co tutaj się dzieje, mianowicie odnośnie dwuetapowego zbioru lucerny na nasiona. Jak widzicie, tutaj już troszeczkę zacząłem kosić. Tutaj tu wcześniej pokazywałem właśnie tam, będąc na dole, z tamtego miejsca. Tutaj właśnie u góry takie place chudsze. Tam na dole też to jest. I to tutaj można właśnie fajnie zaobserwować. No są tu takie miejsca właśnie na tym polu chude, gdzie ta lucerna w dalszym ciągu, jak widać, stoi. Nasiona już są dojrzałe, ale jak widzimy po skoszeniu kosiarką ładnie jeszcze się trzymają, jeszcze nie opadają. Jeszcze jest w porządku, tak? Jeszcze jest w porządku, ale jak już się przyjrzymy, no po kosiarce wiadomo, o, leżą, leżą, leżą takie świderki, ale to nic. Niech leżą, przydadzą się. Także tak to wygląda, jeżeli chodzi o gorsze części pola. No, dajmy polu czas, dajmy lucernie czas, niech tutaj zrobi porządek. Myślę, że będzie ok. No ale tak, większość pola wygląda w ten sposób. Lucerna jest naprawdę tutaj duża była i to jest to, czego ja nie przewidziałem, bo zobaczcie, kurczę, no jedną ręką, ale to jest metr, lekko, lekko metr. I ta lucerna po prostu jest na tyle silna była, że się położyła. I teraz po prostu ona nie przekracza tutaj, nie wiem, 35 cm. Zaraz tu zobaczymy. O, miareczkę. O, zobaczcie. Na równo. No może przesadziłem. No 40-45 cm, takie najwyższe kłaki do 50-55, ale to takie już tam wyszczałowce. Ogólnie to jest tak mniej więcej 40 cm i wszystko sobie leży, czyli połowę swojej wysokości straciła właśnie na położeniu się. No miało być koszone wyżej, około 15 cm, po to, żeby to było jak najbardziej w powietrzu, no ale po prostu w tej sytuacji się nie da, bo zobaczcie, po skoszeniu i tak bardzo dużo ziaren zostaje już na tym łanie, no który tu zostanie na tym spodzie, tak? Nic się na to nie poradzi, trzeba gdzieś znaleźć jakiś złoty środek, jakiś kompromis i wykorzystać to, co mamy.
Łan wygląda tak po skoszeniu, zobaczcie. Tak, tu ładne, ładne zielone rośliny. Bardzo dużo, bardzo dużo kwiatostanów. Są kłosy, czy tam nasienniki chyba bardziej w tym momencie, nie kłosy. I to sobie będzie teraz fajnie dojrzewało. Teraz ma być kilka dni słoneczka, więc zaraz też będziemy jutro lecieć w nostrzyk. Dzisiaj był przegląd kombajnu. Wszystko w porządku, jutro ma być słońce. Lucerka sobie będzie dochodziła przez te kilka dni. My jutro spróbujemy nostrzyk, a lucerka przez ten czas powinna mniej więcej dojść tak jak tutaj na tym chudszym kawałku, żeby ją sobie zebrać. No, więc trzeba ją skosić. No miało być wyżej, jest niżej. O, zobaczcie. Tutaj jest 10 cm w tym miejscu. O, ładnie widać. Ale jest, że tak powiem, na ziemi nie leży. O to chodzi, tak? Jest w powietrzu. Można fajnie zobaczyć. O, to wszystko sobie wisi w powietrzu i będzie sobie schło. Wiaterek dojdzie, słońce dojdzie, powietrze, przewiew fajnie. Więc chodzi o to, po pierwsze, żeby był przewiew powietrza, żeby to sobie dosychało. Po drugie, żeby zbiór dwuetapowy dobrze przeprowadzić, no to ta wysokość zbioru tego pokosu musi być na odpowiedniej wysokości, żeby po prostu bizonowi nie utrudniać. No bo też przecież poniżej tam iluś centymetrów nie opuścimy tego headeru, więc te 10 centymetrów to jest takie minimum, tak? Że ustawimy chociaż na tej samej wysokości, na której jest w tej chwili ścięte. Pole jest bez kamieni, więc nie powinno być żadnego problemu. No, także będziemy próbować. Co do nasion. No są straty. Oczywiście, że są straty przy samym koszeniu w tej chwili. Oblatują te nasiona, będą straty jeszcze przy młóceniu, ale to moim zdaniem do rzeki nie wpadło, nie zmarnuje się. Po prostu zasili plantację, która tutaj się znajduje. Nie wiem, czy zwracacie na to uwagę, bo na przykład łąki, które są intensywnie użytkowane, 3-4 pokosy i tylko i wyłącznie siano kiszonka, bardzo szybko ubożeją w runi i bardzo szybko wypadają i ludzie to przesiewają. A jeżeli chociaż raz w roku stosuje się zbiór na siano. I jeszcze jest super, jak się troszeczkę to siano opóźni, no, żeby ten materiał, no nieco tam jest, owszem, no troszeczkę gorszej jakości, ale jednak nasiona dojrzeją i się fajnie osypią w dużej mierze, no to to jest co roku zasilane te łąki i to jest takie perpetuum mobile, tak? Zawsze jest zielono, zawsze jest pięknie, zawsze jest ruń, zawsze są młode, świeże odrosty i ta łąka po prostu trwa, tak? Ona się sama odświeża automatycznie, więc moim zdaniem lucernik też tutaj zyska, tak? Na tym, więc tutaj żadnej straty nie będzie. No zobaczymy, jak w przyszłym roku tutaj będzie. Czy będziemy robić na ziarno, czy nie, czy to po prostu się kalkuluje, czy ja mam dobrą odmianę, czy nie. Jak tam się to będzie opłacało, zobaczymy, ile tego ziarna się zbierze. Także to no, wszystko się sprawdzi. No słomę będziemy próbować zebrać, bo to jednak będzie dobra pasza. Później zobaczymy, co z tym zrobić, co tutaj zostało, czy to skosimy, czy zostawimy już na zimę, czy będziemy jeszcze robić siano kiszonkę gdzieś tam we wrześniu, pod koniec września. To wszystko się okaże w praniu. Tak samo z łąkami. No, będę próbował jeszcze zrobić trzeci pokos, ale i siano kiszonkę z tego trzeciego pokosu, bo to już o tej porze roku to już tylko siano kiszonka wchodzi w grę. Ale czy tak będzie? Nie wiem. Się okaże. Siano jeszcze leży, jak widać, od zeszłego tygodnia. W zasadzie no środa jest, no to tydzień. Mnie wtedy skosiłem, spresowałem wszystkie łąki, deszcz mnie wygonił i tak w zasadzie wczoraj jeszcze było tak przekropnie. Dzisiaj naprawdę fajnie słońce świeci. Wczoraj byłem turem, wziąłem na trzypunktowy układ zawieszenia hak i natura, jedną belkę z tyłu, jedną z przodu i sobie z łąki gwizłem, ale to jeszcze to jest bezsensowne, bo jest zbyt mokro. Tu są łąki naturalne, tutaj jest kupa wody, kupa rowów, kanałów i tej wody po tych deszczach to wszystko tutaj do nas spływa. To ta fala musi przejść, żeby ta woda opadła i dopiero wtedy będzie można te belki siana zabrać, bo po prostu woda stoi na łąkach, więc bez sensu jest niszczyć darń i ruń łąkową. Nie o to w tym chodzi. Nie pierwszy, nie ostatni raz siano nic nie będzie. Także tak to wygląda. No, kolejne prace tutaj na tym polu na pewno będę nagrywał, opowiadał, tłumaczył. Ja się też uczę, nie wiem, pierwszy raz to robię. Nie wiem, nie ma z kim porozmawiać, kogo zapytać. W internecie też jest bardzo mało informacji. Tu po prostu coś tam się niecoś złapało, przeczytało, ktoś coś podpowiedział. Resztę rzeczy to tak powiem na logikę. Tak jak człowiek po prostu po tych kilku latach doświadczenia na gospodarstwie nabył, no to po prostu na logikę trzeba pewne rzeczy brać. No, zdrowy chłopski rozum, o, po prostu. No, to chyba tyle. To chyba tyle.
Wracamy chyba do pracy. A co jeszcze? Kosiarkę miałem w naprawie, też ją dopiero dzisiaj poskładałem. Przetarł mi się talerz ten od wewnętrznego bębna. No to już kupiłem dwa nowe, kupiłem dystanse. I dzięki temu po prostu kosiarka mi też wyżej pracuje, bo tak wcześniej musiałem na pompie trzymać wysokość, a teraz mi idealnie, przepraszam, do lucerny jest do cięcia. I do traw też uważam, że będzie lepiej, bo po prostu szybciej to odrośnie, tak? Szybciej odrośnie. Teraz już nie trzeba na pompie kombinować. No, mówiłem, że pole bez kamieni, kurde. Nowy talerz mi rysuje, już lakier zdarło. O dziadostwo. No, bez kamieni, kurczę. No, także to jest też plus, no przy okazji. Wyżej mi tu do lucerny będzie lepiej, do traw też, bo za nisko koszone to też niedobrze. Szybciej po prostu to wszystko odrasta. Żadna to strata. Szybciej odrasta, zdrowie jest dla traw, dla lucerny tym bardziej. No, także to tyle. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam do komentarzy, do lajkowania. Cześć.